Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kalaa. Zapraszam Was dzisiaj do drugiego na kanale przeglądu dodatków do Planet Zoo. Tym razem na tapet będziemy mieć dodatek australijski, czyli Australia Pack. W każdym razie przejdźmy od razu do przeglądu, bo tutaj mamy dość dużo różnych elementów. I teraz tak, jeżeli chodzi o wszelkiej maści ściany, jakieś takie trójkąciki do zabudowy, budowania, wykonywania wszelkiej maści budynków, mamy dwa różne rodzaje. Jednym z nich jest taka niebieska blacha falista. Bardzo ładna, ale ja nie widzę jakoś specjalnie jej zastosowania, ale jest. Standardowo wszystkie elementy dostępne do budowy w grze typu łuki, gotowe zabudowania do zwykłych małych sklepików i tak dalej. Trójkąciki, podłogi, płaski dach i takie tam. Tutaj mamy te standardowe zabudowania do przodu sklepików, do tych okiennic, o drzwi, również duże okna, ćwierć okręgi, także z blachy falistej niebieskiej. Mamy również, zaraz Wam powiem jak się to nazywa, drewniana ściana. Ok, niech będzie, że to drewniana ściana. Dokładnie to samo mamy z drewnianej ściany. Wygląda to bardzo ładnie, Wam powiem, zbliżę, bo jest bardzo ładny efekt taki, no takiego drewna, nie? Tutaj troszeczkę się przestarzało, tutaj lekko podłapane jakąś zielenią, ciemny taki pomarańcz, no bardzo, bardzo ładne, mi się bardzo podoba i raczej z tego dodatku będę wykorzystywać te drewniane. Mamy również arkusz blachy falistej na dach. To jest, powiem Wam, taki typowy wiejski dach z blachy, bym powiedziała. No i można sobie tutaj standardowo budować dach z tego. Wszystkie te elementy tutaj macie widoczne, no to są właśnie te takie drewniane. Mamy również kawałek deski w ogóle, deska australijska i też mamy tutaj, ile ich jest, raz, dwa, trzy, cztery, różne wielkości, także spokojnie możecie sobie do ozdabiania swoich budynków używać. Bardzo ciekawa rzecz w sumie, bo to jest w zamian za takie ewentualne pale czy deski, czy coś tego rodzaju. Bardzo ciekawa. Typowe australijskie wzorki w ogóle, jakieś, nie wiem, indiańsko, jakieś tam, przepraszam, nie wiem, nie znam plemion żyjących w Australii na jakiejś, nie wiem, powiedzmy wioskach czy coś takiego, no ale generalnie bardzo ciekawe wzory, spójrzcie. To są takie paliki, ja bym powiedziała raczej ozdobne, do wykorzystania różnej wysokości, także ciekawa rzecz. Nie uwierzycie, bo ja w to na przykład nie uwierzyłam, ale słuchajcie, w tym dodatku jest dostępna standardowa płyta wiórowa i ona jest dostępna w trzech różnych wielkościach, także można się pobawić. Teraz wiem, że Chyba w zeszłym roku była taka moda na wykańczanie wnętrz mieszkań taką płytą wiórową, nie? I powiem Wam, że pomimo tego, że no to są... No ktoś może pomyśleć, że to jest taka wiocha straszna, to naprawdę potrafiło zrobić bardzo fajny klimat w mieszkaniu. Bardzo mi się podoba coś takiego, także zachęcam do korzystania z płyty wiórowej. Tutaj mamy taki, jak to jest, standardowy, bym powiedziała, o, ramka edukacyjna. No w każdym razie można tego również używać, akurat w tym wypadku wydaje mi się do tych standardowych markiz, standardowy, standardowy, ciągle powtarzam standardowy, Karolina, ogarnij się. Okej, więc można tego używać do tych markiz sklepowych, nie markiz, okiennic sklepowych, nie? Tam, gdzie ktoś obsługuje. Wydaje mi się, że to powinno pasować. Tutaj jest kolejna taka ramka edukacyjna. To jest właśnie markiza, tak? To jest w końcu markiza? Tak, to jest w końcu markiza. O, trafiłam. Tak, tutaj takie, o proszę, wiszące nad, nie wiem, drzwiami czy coś tego rodzaju. I teraz belki, pnie i tym podobne. Słuchajcie, bardzo dużo w tym dodatku jest właśnie takich belek, czy tam metalowych rurek i tym podobnych rzeczy i pierdółek. Jest tego ogrom, także możecie sobie kombinować z, nie wiem, nawet wejście do zoo możecie z tego całe zbudować. Można to wykorzystywać w dowolny sposób, w ogóle to może udawać, że to są rzeczywiście jakieś rynny, rury, cokolwiek i będzie generowało zajebisty klimat, więc zachęcam do używania. Pnie to jest to, co ja najbardziej lubię używać, czyli takie pieńki wszelkiej maści, długie, krótkie, grube i tak dalej. One robią super klimat. Ogrodzenia. To jest chyba ogrodzenie jakieś zardzewiałe, bo zardzewiałe rury też są dostępne w tym dodatku. Także mamy takie, nie wiem, taką siateczkę. Mamy takie tutaj podłużne i takie z takiej jakiejś srebrnej, grafitowej rury metalowe, bym powiedziała. Ogrodzenie takie kamienne, tutaj jest jakiś słupek, tu jest zaokrąglone i tutaj jest proste, także można sobie to spokojnie wykorzystywać, nie wiem, nawet do jakichś sadzawek czy coś tego rodzaju. Tak jak mówiłam, ogrom wszelkiej maści rurek, rureczek i innych tego rodzaju rzeczy, proste, pozaginane, grube, chude, jak wolicie. Zardzewiała rura również w wielu wariantach, także możecie tutaj generować sobie różnorakich, no tak jak powiedziałam, rur, ozdób czy czegoś tego rodzaju. To są w ogóle panele węglowe, tak? Z włókna węglowego. Panel z włókna węglowego. No ja nie wiem, nie widzę tego zastosowania. Może dla ozdoby ewentualnie, ja bym z tego dach zbudowała, no ale jak tam wolicie. Także jest taki prosty, bym powiedziała, duży, jest taki zaokrąglony do zewnątrz i zaokrąglony do wewnątrz, to jak już wolicie, tak sobie wykorzystacie. No i jeśli chodzi o dachy, no to taki standard standardów jest dostępny, czyli ten dach z W tej blachy falistej, no ona jest taka lekko jakby pordzewiała, no zachowana w klimacie takiego pomarańczowego piasku, bym powiedziała, czyli standardy, niski róg, wysoki róg. Tutaj no jak widzicie, nie wiem, czy jest tutaj w sumie co opowiadać za bardzo. Ptaszki, jak ja to nazywam, nie wiem, jak to się wykorzystuje, nie mam totalnie pojęcia, <laughs> jak to się wykorzystuje. Rogi, niski, wysoki, średnio wysoki i wysoki, standardowo. Płaski dach, tutaj ćwiartka zaokrąglona, druga zaokrąglona ćwiartka, tutaj zwykłe skośne dachy, taki niski, wysoki i bardzo ostry, standardowe wykończenie rogów, wysokie, średnie i niskie, proste wykończenie rogów. Mamy coś a la rynna, jak to się nazywa w grze? Dach z blachy falistej, kalenica. Okej, ja za każdym razem będę sprawdzać, bo no nie wiem dokładnie, co to jest. Kalenica to jest takie wykończenie na samym końcu, tak nie wiem, to już chyba pokazywałam w poprzednim, że to można sobie tutaj dodać i to tak będzie udawało, że tutaj coś jest, nie? Nie wiem do końca, no wiecie, ozdoba raczej bym powiedziała. Z takich podstawowych rzeczy to tyle, ale mamy też w tym dodatku takie super dodatkowe dachy, które można sobie albo postawić luzem, tak jak tutaj, wiecie, robicie na przykład balkon do oglądania przez gości wybiegu i do tego stawiacie im właśnie ten daszek. On będzie zasłaniał słońce, będzie generował trochę cienia, no po prostu, wiecie, no taka bardziej ozdoba, ale niby coś tam robi, tak? Bardzo fajna rzecz, tak samo ten daszek tutaj. Też jego można postawić przy ścianie, czy nawet luzem gdziekolwiek. No dla mnie taki, wiecie, nad ścieżkę gdzieś, czy właśnie nad jakąś taką wysepką do oglądania, czy coś tego rodzaju. Tutaj mamy luzem, bez podstaw, takie daszki. Możemy sobie wykorzystać mały bądź duży. Można sobie dorobić do niego jakiekolwiek nogi tak naprawdę z czegokolwiek dostępnego w grze, więc bardzo fajny, kreatywny pomysł można sobie z tego wygenerować. Także polecam używać. Przejdźmy sobie do ozdóbek. Ozdoby mamy tutaj. Tutaj nam się rusza w ogóle, nie mam pauzy w grze. Tutaj nam się rusza nasz kangur. Krokodyl chciałam powiedzieć, a mi się pomyliło. Ok. I teraz tak, jeżeli chodzi o ozdoby, no to mamy takie piękne, ścienne, zebrane ozdoby. Pamiętajcie, że wszelkiej maści te takie ozdoby, o te tutaj, je można zmieniać im kolor, także spokojnie możecie sobie tutaj w jakiś tam sposób manipulować tym. Więc tak, mamy tutaj taką małą ozdobę ścienną, nie wiem, co to dokładnie jest, krąg ze wzorem, tak się to nazywa. Duże ozdoby ścienne to jest koala, tu jest chyba jakaś jaszczurka, czy jakiś krokodyl albo coś tego rodzaju. To jest chyba ta jaszczurka. Ta jaszczurka, która jest dostępna tutaj w tym dodatku. Jaszczurka? No, jakiś waran czy coś tego rodzaju. I mamy również naszego Kangura. Także można sobie to gdzieś na jakąś ścianę zrobić, postawić czy cokolwiek. Mamy również obrazy, trochę mi tu cień zasłania, no ale okej, obrazy. No ja bym tu powiedziała, że to są deski surfingowe, no ale są zachowane w takim australijskim klimacie. Deski surfingowe z malunkami. Tu jest również ta ozdoba taka wokół, jak to się nazywa, wokół sklepików, to takie, ta ramka taka na tą okiennicę. To wygląda jak taka mapa, czy coś w ten deseń, ale no nie wiem, australijski drewniany znak mapa. No, czyli tak jak mi się wydawało, australijski drewniany znak mapa. Bardzo ładnie to wygląda i też można sobie to gdzieś dla ozdoby dać. No i tutaj są te elementy, z których zbudowane są te zwierzątka tutaj. Można sobie, słuchajcie, nimi manipulować do woli, kolorki sobie tutaj można zmieniać. Ja sobie zrobię na przykład 3 różne fiolety, sobie tutaj dam o i już to wygląda inaczej. Możecie sobie układać dowolne wzorki z tego, także zachęcam do zabawy i manipulacji tym. Mamy też gotowe obrazy, są jakieś wzorki namalowane. Tu mamy, nie wiem jak się nazywa ten zwierzak, bo on był w tym dodatku, słuchajcie. To jest ten z tym takim niebieskim pióropuszem i z tą szyją taką kolorową. Także bardzo ładny. Tutaj mamy jaszczurkę, mamy też koalę, tutaj znowu ten zwierzaczek. To są wszystko ozdoby, takie znaczki, ozdoby do wykorzystania na przykład gdzieś do ściany czy coś tego rodzaju. Tutaj znowu mamy kolejne znaki, bo tak się to nazywa w grze. Tutaj również można zmieniać kolory tym znakom, słuchajcie. Nie wiem, damy akurat o czerwony na przykład, a czy tym zardzewiałym też się da zmienić? Tak, tym zardzewiałym również da się zmienić, ale to już będą tylko te kolorki tutaj, o na przykład czarny damy, tylko te kolorki inne poza tym zardzewiałym będzie można tutaj zmieniać, tak samo tutaj, także zachęcam do zabawy. Dalej mamy znaki edytowalne, tutaj jest chyba znak, którego się nie da edytować akurat. Ozdobny słupek, ok. Tu mamy ozdobny słupek, jak widzicie mamy tutaj kangurki i one są przesweet, w ogóle strasznie mi się podoba. Tutaj jest edytowalny znak, tu można coś napisać. Napisałam? Nie napisałam. Hop. I można zmienić czcionkę i chyba... Ej! Coś. A, trzeba Enter wcisnąć. O, zrobiłam odwrotnie. Trudno. Trollolo i Enter. O, i teraz jest, tylko że jest do góry nogami, bo go źle po prostu usadowiłam. Tak samo tutaj. To jest akurat znak z blachy. Znak z blachy, Enter. Chyju, dobra, nieważne. Tak samo tutaj możemy sobie napisać drewno.
Hop, enter. Tutaj jest większy drewniany znak. I teraz w ogóle to, co jest najzabawniejsze w całym tym dodatku, to są takie śmieszne znaczki, uwaga, zwierzątko, no nie? Nie wiem, czy one są też w innych dodatkach. Jak będziemy robić przegląd innych dodatków, to sobie zobaczymy. Także są tutaj koale, jest to zwierzątko, którego nazwy teraz nie pamiętam i nie jestem w stanie go sobie teraz przypomnieć. Ono jest w tym dodatku. To jest dingo, mamy naszego kangurka, znaczek Planet Zoo, to jest w ogóle chyba znaczek, nie wiem, czy co to jest, australijski znak, a recykling, właśnie, nie mogłam sobie przypomnieć, czego to jest znaczek. Znaczek recyklingu i to jest znaczek, a, co to jest? Scynk olbrzymi, no jakaś tam jaszczurka, o, a czy tu jest napisane, co to jest za zwierzątko? Jest, kazuar, o, proszę, to jest kazuar, także tutaj macie też kazuara. Okej, następne rzeczy, jakie tutaj mamy, to mamy malunki na skałach, w ogóle przepiękne te malunki. Można te skały po prostu gdzieś, wiecie, zrobić jakąś jaskinię, jakąś taką klimatyczne przejście czy coś i te malunki na ścianach wtedy zrobić właśnie z tych skał. Super. I figury, to co ja lubię w grze chyba najbardziej, jeśli chodzi o ozdoby, to właśnie figury. Tutaj mamy super poruszającego się mecha kangura. Jest przegenialny, no popatrzcie, rusza się cały czas. I jeszcze wydaje dźwięki, także o, super jest, genialny. No i tutaj mamy tego kazuara zrobionego z drewna i pomalowanego. Czy da się go przekolorować? Da się go przekolorować, super. Dobra, to ja go zrobię tak, tu trochę niebieskiego, a tu jaśniejszy niebieski, a tu zamiast pomarańcza zrobimy fiolet. Dobra, ale przemalowany pięknie. Dobra, i lecimy dalej. Mamy również do wykorzystania w ramach ozdoby, bądź jak tam sobie to inaczej użyjecie, palety drewniane. Także zachęcam do używania. Palety też są zajebiste. Jestem za tym, żeby mieć łóżko z palet i po prostu materac. Daję okejkę. Następne rzeczy, jakie tutaj mamy, to lampy. Tutaj są takie standardowe, bym nazwała to kinkiety, ja to już tak nazywam, takie boczne, wiecie, że tutaj jest lampa i po prostu tutaj się świeci światło. Mamy stojące takie, o, lampy, o, no do tego chcę, żebyście zobaczyli. O, takie stojące lampy, bardzo zachowane właśnie w takim klimacie, to są znów deski snowboardowe, nie snowboardowe, tylko te do surfingowe właśnie. Takie lampy stojące uliczne. Jest w ogóle lampa koala. Spójrzcie na to. Śmiesznie wygląda. No ale jest lampa, no działa i działa. Prąd daje, daje, świeci, jest super. W ogóle śmiesznie wygląda, jest bardzo, bardzo zabawna. Okej, przejdźmy sobie do tego, co mamy z gotowych elementów, czyli generalnie do naszych sklepików i tym podobnych rzeczy. I w pierwszej kolejności mamy nasze zabudowania do ekspozycji. O właśnie, tutaj jest na przykład wykorzystana ta niebieska blacha falista i właśnie te ogrodzenia takie. No, bardzo ciekawy pomysł. Kurczę, fajnie jest to zrobione tutaj, że są te kółeczka, bo jak będzie tam wewnątrz jakaś Ekspozycja faktycznie, no to tutaj, gdzie jest podgląd ten taki rzeczywisty, gdzie ktoś będzie mógł zaglądać, to będziecie mieć tak, a tu z boku będą ozdoby. No, ewentualnie nawet można zrobić tak, żeby odkryć te boczne panele również do oglądania dla ludzi, także no myślę, że spoko. No i standardowo w trzech rozmiarach, na 4, na 2 i pojedyncze, czyli tak normalnie. I mamy teraz toaletę. O! Spójrzcie, tutaj jest na toalecie wykorzystany ten element, który ja powiedziałam, że chyba dach z niego można zbudować. To są te panele z włókna węglowego wykorzystane tutaj, także wow, no ciekawy pomysł. W sumie to nie spodziewałam się tego. Wiecie, jak to budowałam, stawiałam te wszystkie rzeczy, to nie ogarnęłam, że to są te panele. Dopiero teraz ogarnęłam, że to są te panele, także to są właśnie te panele. Tutaj znowu te kółeczka i te wszystkie właśnie ozdoby w postaci naszych zwierzątek. Bardzo ładna, duża toaleta. Druga toaleta to jest mała toaleta, no standardowo w wersji dużej, małej toalety. Dalej mamy tutaj, o, co to jest w ogóle, bo ja nigdy nie zapamiętuję. Budynek dozorcy. Mały i duży budynek dozorcy, też bardzo ciekawie tutaj wykorzystane są te drewniane właśnie deski, właśnie te takie drewniane pale, czy jakoś tak. O, w ogóle spójrzcie na to, ale śmieszny pomysł. W ogóle tutaj wystawili leżaczek i palety i to tak wygląda, jakby tu można było rzeczywiście wyjść. No ale tu chyba nie ma schodków, żeby można było wyjść. No, ozdoba, niech tak będzie. Tutaj znowu jakieś palety i zielsko, które z nich wystaje. No, bardzo ciekawe, takie, wiecie, zadbane o każdy szczegół, tak? Tutaj mamy, co to jest? Duży sklep, okej, duży sklep. Ojej, i mamy tę naszą koalę. Zadbane o najmniejsze szczegóły, patrzcie, arbuz, leżaczki, w ogóle wow, super, bardzo ładnie zrobione. Tutaj mamy wiszące zieleninki, huśtawka jakaś, no według mnie bardzo, bardzo ładnie nawet jest wykorzystany ten znaczek, który mamy gotowy. O, i te znaki ze zwierzątkami, no bardzo ciekawie zbudowane. O, tutaj można sobie zrobić znak na przykład sklepik, albo coś tego, albo informację, albo coś takiego. Więc bardzo ładnie wymyślone. Tutaj mamy następne, gdzie tutaj jest wejście? Tu jest tył, dobra, źle to postawiłam. Wejście mamy z tej strony. To jest klinika weterynaryjna, tak, dokładnie, ale źle ją postawiłam. A jest wykorzystana ta blacha właśnie zardzewiała falista. Tutaj mamy kwarantannę małą i kwarantannę dużą. O, tym razem mi się udało Czy to jest ta blacha falista? Nie, drzwi dla zwierząt, okej. Myślałam, że to jest blacha falista zrobiona, po prostu ta niebieska, zmieniony kolor. No ale nie, nie jest zmieniony kolor. Dobra. O, nawet popatrzcie. Deski są tutaj dla ozdoby przyczepione z boku. No, bardzo ciekawy pomysł. W każdym razie, co to było? To była kwarantanna. Dobra, to była duża kwarantanna. Co my tu mamy następne? Następną mamy pomieszczenie socjalne. O, no i teraz tutaj faktycznie pasuje do tego, że to jest pomieszczenie socjalne. Są leżaczki, jakieś tam palety, skrzynie i tym podobne rzeczy. Także bardzo, bardzo ciekawe, duże i małe pomieszczenie socjalne. Tu widzę, że leżaczki się już nie zmieściły na deskach, więc są obok. Tutaj, o, popatrzcie, postawione są te kawałki tej blachy falistej i tutaj, wiecie, udaje, że to jest jakiś skład albo składowisko, albo coś tego rodzaju. No ciekawe, ciekawe. Tutaj mamy centrum badawcze. W ogóle zauważcie, że z reguły centrum badawcze zupełnie inaczej stworzone w każdych gotowych projektach dostępnych w dodatkach. Zupełnie jakby inaczej, inny design, o, w ten sposób jest zrobiony. Dalej wykorzystane jest dokładnie to samo, znaczy dalej są wykorzystane te właśnie z dodatków różne rzeczy, ale właśnie zupełnie inny design. Tutaj akurat mamy te rurki takie małe i one udają jakby, nie wiem, jakieś pnącze albo jakby to było namalowane, no coś tego rodzaju, nie? I tak samo zieleninki na górze są zrobione i tutaj te małe elementy takie ozdobne, także zupełnie inaczej niż reszta. Dobra, przejdźmy sobie może do takich gotowych projektów ozdobnych, że tak to określę. Tutaj mamy jakąś sadzawkę, albo to udaje sadzawkę. Bardzo fajny i ciekawy pomysł. Można tutaj jakby wejść, nie rozumiem, ale zmieńmy sobie porę dnia na noc. Dobra, tutaj nie ma prądu, ale za to tam nam się świeci. No trudno. Niech tak zostanie, wróćmy do tego standardowego podglądu. I tak, i tutaj mamy tą sadzawkę. Teoretycznie tutaj jest skała, drzewka, jakieś takie, no bardziej bym powiedziała ozdobne, gdzieś przy ścieżce sobie to można postawić. Tak samo to, co prawda tutaj jest znaczek dingo, ale ten znaczek można podmienić na cokolwiek i na przykład postawić to obok podglądu do naszego wybiegu dla jakiegokolwiek zwierzątka. I tutaj jest ta figura, <laughs> która mi się tak strasznie podoba w ogóle. Widzę, że są tutaj zamontowane światełka, więc pewnie będzie się to genialnie świeciło w nocy, ale nie mam teraz prądu, więc już nie będę stawiać, ale po prostu bardzo ładne. Spójrzcie, tutaj te daszki wykorzystane, bardzo, bardzo ciekawe. No i takie mini ozdoba, bym powiedziała. Niby duża, ale jednak w porównaniu do reszty to jest taka mała.
I tutaj mamy wykorzystanego tego kazuara drewnianego, także bardzo, bardzo ciekawe wykorzystanie. I przejdźmy sobie do udogodnień dla naszych gości. Standardowo, jak w każdym dodatku, parasol. Można zmienić jego kolor standardowo, więc ja sobie zmienię na fioletowy. Wszystko u mnie jest fioletowe, kurczę, o, jest fioletowy, ławeczką też można zmienić kolor, ale generalnie zasada jest taka, że wszystko jest utrzymane w klimacie z miejsca jakby, którego dotyczy dodatek. Także bardzo, bardzo fajnie. No mamy parasol, mamy ławeczki pojedyncze dla naszych gości, kosze na śmieci, no i stolik z krzesełkami tutaj takimi pufkami, bym powiedziała raczej. Bardzo fajny motyw zwierzątek z Australii tutaj mamy. Także to na tyle, jeśli chodzi o udogodnienia dla ludzi. Co mamy dalej? Dalej będziemy mieć to, co mamy... O, widzicie, zapomniałam o jeszcze dwóch ważnych rzeczach, jeśli chodzi o personel. Mamy warsztat mały, to dlatego, że mały i po prostu nie zauważyłam. Mamy mały warsztat, on jest zachowany w tym samym klimacie, co reszta tych zwykłych budynków, poza tym właśnie centrum badawczym, tak, to jest centrum badawcze, tak. Poza centrum badawczym, czyli mamy drewno, po prostu jakieś tutaj boki ozdobione, standardowo znaczek i tutaj mamy jeszcze centrum handlowe, też jest ozdobione, tutaj widzę paleta, jakieś ogrodzenie, znaczki na tyłach, no generalnie zachowane w tym samym klimacie co reszta tych budynków. Dobra, i teraz możemy sobie przejść do tego, co mamy dla wybiegów. Więc jeśli chodzi o wybiegi, no to tutaj mamy 3 schronienia dla zwierzątek, mamy duże schronienie, ogromne bym powiedziała, dla jakichś słoni, żyraf albo coś tego rodzaju. Bardzo duże, z jakiejś blachy zrobione z tego co widzę. Pokrycie dachu, no oczywiście blacha falista, także tutaj no standard, że tak powiem, w tym dodatku. Mamy średnie, o nawet światło tutaj, patrzcie, jest światełko zamontowane. A czy tutaj wewnątrz jest? Nie ma. Dobra, więc next. Tutaj mamy, słuchajcie, mniejsze, to już takie bardziej bym powiedziała, no nie wiem, jakieś zebry albo coś tego rodzaju. No ale w tym dodatku nie ma zeberek, więc po prostu dla czegokolwiek innego, co będzie wymagało większego schronienia. No i małe schronienie dla mniejszych zwierzątek. Nie wiem, w sumie można by tu kilka tych podłóż do spania wstawić, więc pewnie dla, nie wiem, nawet dla kangurów być może by to było w porządku, czy dla misia koala. Jeśli chodzi o wybiegi, to dalej mamy właśnie dzięki temu, że mamy misia koalę, mamy karmnik, który jest drzewem eukaliptusowym, nie? Koale to są te takie misie, które siedzą na drzewach i liście wpieprzają, więc to jest właśnie to drzewko. Mamy również, w ogóle to tak fajnie wygląda, że tutaj nie widać, żeby tam woda była.
Okej, no niby jest, niech będzie. Nie mogę tego zaznaczyć. O, dobra, basen. Generalnie nie wiem, dla jakiego zwierzątka jest ten basen, ale mamy dostępny również basen. Mamy również w ogóle taką fajną rzecz, czyli wytwornicę baniek. Pewnie zwierzątka mogą za tym biegać, nie wiem, jeszcze z tego nie korzystałam. No i mamy coś takiego jak sznur do przeciągania, to jest chyba właśnie dla, jak się to nazywa? Dla tych kangurów albo dla koali. Myślę, że to one powinny się tym chyba bawić. No i jeśli chodzi o wybiegi, no to w sumie wszystko, więcej nie mamy nic nowego dostępnego, jeśli chodzi o wybieg, więc przejdźmy sobie do roślinności. Roślin też nie ma zbyt wiele, mamy, o tutaj będzie niestety bardzo daleko. Mamy tak, dostępne tutaj roślinki jakieś z białą, o, to jest eukaliptus w ogóle. Trzy różne rodzaje eukaliptusu, mały, średni i duży. Dalej mamy ogromne drzewo, eukaliptus z grubym, włóknistym pniem, takie wielkie. Następny to jest kolejny taki sam eukaliptus, tylko że po prostu wąski, ale wysoki. I kolejny to jest znów ten eukaliptus, tyle że no powiedzmy z grubszym pniem, ale no taki, wiecie, po prostu to wszystko te trzy, ten jeden, drugi, trzeci, to są eukaliptusy z włóknistym pniem, tyle że po prostu są różnej wielkości, nie? To jest takie ogromne drzewo. Więc z takich dużych, no to będzie tyle. Dalej mamy tutaj jakiś likuala, dobrze tak, likuala australijska, kurczę, bardzo fajne w ogóle, bardzo fajna roślinka, takie ma super liście, no i tutaj akurat mamy cztery różne wersje wielkościowe, tutaj takie duże, co ma no tych liści tutaj stosunkowo dużo, czterolistne takie duże, czterolistne małe i dwulistne takie tam dwupniowe czy trzyodrostowe, o trzy, a nie dwu, okej, trzyodrostowe niech będzie, że jest. Takie małe, słuchajcie. Dalej mamy jakieś drzewo, które jest z jakimiś kwiatami. Modrzejec kampechiański. Dobra, dziwne nazwy te w ogóle drzewa mają. Modrzewiec czy modrzejec? Modrzejec, okej. Modrzejec kampechiański. Średni, duży i mały, także dowoli można wykorzystywać. Wygląda, jakby miał zardzewiały pień. A tu mamy jakiegoś pojedynczego, o, eukaliptus kauczukowy sadzonka. Takie małe gdzieś tam sobie można posadzić, bo to na przykład, nie wiem, na wybiegu właśnie z misiem koalą, także taki malutki tutaj sadzonka, nie? To sadzonka to taka, wiecie, taki mały kikutek wystający z ziemi, a tu mamy takie drzewko, nie? Eukaliptus ogromne drzewo, więc sadzonka też adekwatna do wielkości, nie wprost proporcjonalna, także można sobie gdzieś posadzić. I tutaj mamy triodię, też mamy różne wielkości. Tutaj taką małą, jakąś dwusadzonkową i trzy, gdzie jedna jest jakaś taka mniejsza. Dalej mamy, wygląda to tak samo w ogóle, Triodria 06, ok.
Czyli same triodrie, tylko że te są jakieś takie czerwone. Tu jest w ogóle jeszcze większa, która ma 4 takie sadzonki, 3 sadzonki i jedna sadzonka, po prostu kolorek ma inny. I to w sumie wszystko z zieleninki. Spójrzcie jeszcze raz na to, co tutaj dla Was przygotowałam w ogóle. Tak to wygląda, jak ja sobie to przygotowuję do omawiania. Także na dzisiaj to by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał sposób, w jaki omówiłam zawartość tego dodatku. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dajcie łapeczkę w górę, jeśli Wam się podobało i piszcie komentarze, jeśli macie jakieś uwagi, do czego bardzo zachęcam, bo bardzo miło jest mi odpisywać na to, co tam macie do powiedzenia. No i przede wszystkim sama się też uczę, jeśli chodzi o Planet Zoo, także wszelkie rady są mile widziane. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!